Dobra, lecisz.
Siemanko, siemanko, witajcie z tej strony wasi wojownicy ostrości, czyli Ostry Miś, Wściekły Byk i
Wściekły byk.
I ponownie nasz gość, tak.
nasz gość Michał. Tak, Ognisty Michał.
Tak mu się spodobało, że stwierdził, że zawita znowu, a że nagrywamy kolejną sesję nagrywkową w niedługim czasie po tej pierwszej, no to ugadaliśmy się i jesteśmy znowu we trójkę i znów we trójkę nagramy parę odcinków.
Tak. Zapragnął kolejnych... Tak, zapragnął wojowniczych przygód, zatem wojownicze przygody.
A co dziś?
A dzisiaj mamy w paczuszce od Leszka z Ostrożnie Ostro. Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Mamy tutaj krówki ostrościowe na słodko dzisiaj i takie krakersiko
Prezenciki. Tutaj trochę dostały w podróży, ale smakować na pewno będą.
krówki. Tak. Wygląda to tak. Pokażemy to bliżej.
Tutaj ostrożnie, ostro. O.
Tak.
No dobrze. To od czego zaczynamy?
Myślę, że zaczniemy od tych może mniej rozwalonych.
Dobra.
Tak.
No to napocznij.
Możemy. Walory zapachowe wyczuwam raczej będzie tutaj
No to każdy sobie w razie powącha. My już próbowaliśmy wersji testowej tych krówek.
słodkie. Tak. Podczas challenge'u papryk.
Tak, podczas challenge'u papryk przy okazji, proszę Michał.
Weź sobie.
Więc coś tam wiemy, natomiast wiemy też od Leszka, że są dopracowane i trochę podkręcone te krówki, więc
Tuning był zrobiony.
Pachnie cukrem.
Pachnie cukrem, taką mleczną krówką.
może nam tylko trochę ryj urwać, ale
Ciekawe, czy będą mordoklejki.
Ale gdzieś tam.
ja już tu coś widzę.
No.
Ja widzę, ale ja też moim
Są fragmenty takie małe.
dużym nosem czuć papryki taką gorzkość
Czuć też po papryki.
Aha, sorry.
zapachową. Spoko, nie no, smacznego, wcinamy.
Smacznego.
Mhm, czuć.
Chrupiące. Kruche.
Nie są mordoklejkami.
Nie.
Nie. Są przyjemnie kruche.
Konsystencja takiego cukru palonego. Tak jak się karmel robi.
Mhm.
Ale nie taki lejący jak na lizakach. Tylko jest taki fajnie kruchy, taki dopracowany. Ale ostrość jest.
Mhm.
Jak dla mnie przynajmniej.
Rozwija się.
No, rośnie.
Rośnie.
Nie to co my.
Mówię, że on nie umiera dzisiaj, nie?
Tak. Dzisiaj like it.
No. Wy już całą zjedliście, a ja gryza.
Wiesz co? Bo jak się tak dopchasz tym cukrem, to tak nie dochodzi do ciebie ta papryka. I dopiero jak skończysz jeść, to i ten cukier zacznie przemijać, grzeje gardło.
Mhm.
Grzeje gardło, rozgrzało gardło. Na języku tak trochę.
<clears throat>
Najbardziej skoncentrowaną dawkę czuję grzania takiego ogniska w gardle, ale to jest przyjemne.
Ja typowo język. Trochę gardło.
Po przełknięciu gdzieś tam jakieś drobne kryształki, kawałki teraz gdzieś wydłubuję między.
Ale słodkość cały czas jest duża.
Słodkość jest przyjemna, ale ja bym nawet nie powiedział, że to jest taka stricte słodycz przesadzonego cukru, tylko to jest taka słodycz odmleczna słodycz.
Krówkowa, taka karmelowa.
Taka krówkowa, karmel z mlekiem takim.
Tak.
Takie mleko w proszku, jakby coś takiego.
Ale bardzo dobre.
Bardzo dobre. Ślinka się przyjemnie gęstnieje, nie jest taka jakaś
No, nawet niezbyt mocno.
przeszkadzająca dla mnie. Przy pierwszym przełknięciu, gdzieś tam 2-3 przełknięcia takiej zgęstnionej ślinki. Natomiast jak dla mnie bardzo to jest przyjemne.
Tak. To ognisko z gardła już mi zeszło. Czuję takie przetarcie na języku.
Oj.
A Michał walczy, bo już przełyka. Przełyka. To co, może teraz ciasteczko dla odmiany?
<laughs> Poszło? Poszło i nie wróci.
Oby. Nie, bo ja wziąłem gryza, potem drugiego, a potem połowę na raz.
No to tak mniej więcej jak ja. Ja to wziąłem jednego, drugiego, a potem resztę naraz.
A ja zrobiłem tak, że gryzłem po kawałku, ale każdy ten dokładałem i mi się rozpuszczało na języku, rozprowadzało po całej jamie.
Ale to jest dobre. Powiem ci, że jak miał taką paczuszkę takich, taką nie wiem, tak z 200 gram,
Żarłoby się. No.
Wy jesteście nienormalni.
taka paczuszka, wieczorem do serialu,
O, zeżarłbym to, no.
to powiem ci, że nie wiem, czy ta paczuszka by do kolejnego wieczoru wytrzymała.
Jedno to zostawimy jeszcze.
Jest, jesteśmy?
<laughs> Trzeba było? Trzeba było przepukać?
Chciałem się oczyścić.
Tak, tak.
Dobra, kubki smakowe oczyszczone, więc teraz
Tak, jak katarzis.
Dobra, to teraz te ciasteczka, tak?
ciasteczka, tak.
Katarzis będzie po nagraniach.
Jak zrobimy z tymi ciasteczkami? Bo mamy dwa.
Ja mogę mały kawałek.
Malutki kawałek, tak?
Mhm.
Chciałbyś sobie to jakoś może ułamać, ten? Czy przez to?
To jeden z nas bierze po prostu ten kawałek łamany przez Michała, a drugi je cały.
Dobra. Ciebie jest więcej.
Pali wiesz.
Ciebie jest więcej.
Nie ma problemu. Ja wiesz, miś na słodkie, nie?
Ja też jestem miś na słodkie, ale ja jestem bardziej koleżeński i w ogóle
Widzicie, jak to
Empatyczny.
empatyczny. Tutaj ci położę jak tego.
taki
Pali w ryj.
No, pali, pali, zasadniczo to o to chodzi.
gruby taki <laughs> gofrowy wafel.
No, tak.
W środku
Nie będziesz umierał.
ta masa krówkowa.
Gofrowy wafel. Sprawdzimy, czy sam gofer też jest jakby sam w sobie słodki.
Już czuję, że to będzie też takie chrupiące, twarde.
Powiem ci tak, po przełamaniu
Pokaż kawałek, jaki masz.
Taki.
Taki na gryza albo na dwa.
Nie za duży, nie za mały.
teraz, jak na świeżo przełamałem ten kawałek,
No.
Ale też są papryczki.
dla mnie ten wafelek nieco mocniej pachnie taką paprykowością.
Dla mnie on pachnie, może dlatego, że bardziej czuję wafelek, bardziej maślanie.
Takim troszkę palonym masłem? Coś takiego, nie?
Taki maślany wafelek.
No.
Dobra.
To niczym nie pachnie.
Smacznego.
Smacznego.
Miałeś rację. Taki maślaność tego ciasteczka. Ale obawiałem się, po zapachu, obawiałem się mocniejszej paprykowości. Natomiast jak dla mnie, mniej intensywne palenie niż poprzednie.
Mhm. Inny smak jest w ogóle, nie czuć tego, co było w krówce.
Mhm.
I mnie na przykład uderza na gardło. A krówka na język.
Nie, ja ciągle jem, więc wypowiem się, jak skończę. Bo nie przerywam.
Gardło. No.
Gardło, podniebienie, język. Teraz mam bardziej kompleksowe wrażenia. I się rozwija po zjedzeniu. Rozpędza się, rośnie.
Mhm.
To jest bardziej
Zjadłem.
zdradliwe. Rośnie po zjedzeniu.
To też to miałeś całe ciastko, nie?
Tak.
Będziesz najbardziej odczuwał. No ja czuję gardło, tył języka,
Hajsu jest.
Wzrasta, no. Faktycznie.
Tu już ślinę wyraźnie przełykam.
katar.
Nie, to u mnie jeszcze nie.
U mnie tak.
O!
O, dziękuję.
Ja kichnąłem, bo moje odczucie właśnie poza tym, że skoncentrowało się na gardle ostrość, to właśnie poszła mi podniebieniem tam jak jest koniec podniebienia i nos, nie?
Ja też wyraźnie na podniebieniu go poczułem.
Tam mnie zagilgotało i po prostu poczułem tam takie drapanko lekkie i stąd mi się zebrało na kichanie.
Ale już nie rośnie.
Nie rośnie, ale czuję dłużej utrzymujący się język.
Tak. No. Powiem ci tak, jak się go jadło, to się wydawało, że produkt taki o, nie
Ciasteczko okazało się bardziej zdradliwe niż krówka.
po samym zjedzeniu, nie?
Tak.
Ale wciąż bardzo dobre.
Tak, nie jest to jakieś tam, żebyśmy akurat tutaj umierali.
<laughs>
W większości.
Znaczy nie umieram, ale po...
Czuję, że zjadłeś coś pikantnego.
Tak, ale po zapowiedziach spodziewałem się łagodniejszych doznań. A tutaj jednak pierwszy strzał, no i one shot, one kill.
Nie jest to pikantność marketowa.
Nie.
Nie.
Jak najbardziej polecamy.
W Biedronce takich pikantnych ciastek nie kupisz.
Faktura też tego wafelka przyjemnie się z tym komponowała ze środkiem, tym nadzieniem.
Tak. Dobra, no to mamy jeszcze jedną saszetkę.
Mamy jeszcze jedną saszetkę, troszkę się w transporcie tutaj rozwaliła.
Przepraszam.
Michał zadecyduje sam, ile by tutaj chciał, czy by chciał, nie będziemy zmuszać.
Kawałek.
Kawałeczek.
Nauczony doświadczeniem to wolę nie szarżować.
Się odbiło.
Dobrze, że nie durianem.
Tak.
Nie wiem, durianem już by się raczej nie odbiło.
Durian na poprzedniej sesji nagrywkowej, więc
Dobra.
dawno i nieprawda.
Jeszcze to troszkę rozwaliło.
No to uskup sobie ile tam.
Uskup sobie, ile uważasz za ten. A my się jakoś tam sprawiedliwie 2 do 1 podzielimy.
Aha, to jest w ogóle takie płynne.
Powiem ci, że lekko mi na nosek puszcza.
Mi troszkę też.
To jest w ogóle takie dziwne.
Ale powiem tak, teraz już mnie nie pali.
To trochę dostało w transporcie, także.
Ale to jest takie miękkie jak...
Ja mogę to zjeść.
Jak taka
A ty później dajesz to? Tak?
O, to może po nagraniu może.
krówka, ale taka bardzo cienka krówka. Z
Tak, to jest zupełnie taka kruchutka, zupełnie inna masa, miękka.
No.
taki mus.
Tamta pierwsza krówka była twarda, taka jak kamień wręcz.
No taka krówka, no, typowa krówka. To jest taka krówka z musem w środku.
No, dobra. Powąchamy?
Pachnie jeszcze bardziej paprykowo niż tamte.
Pachnie.
Ja chyba mam katar.
Zbliżenie, ale bardziej paprykowo.
Ja bym powiedział, że to jest to nadzienie z tego wafelka,
W krówce.
tylko wyjęte z niego. I według mnie to będzie ostrzejsze od tej pierwszej krówki.
Zobaczymy.
Smacznego. W środku ma dosłownie mus. To jest chrupiąca otoczka, a w środku ma taki musik.
Masz włosa.
To mój.
O.
Chyba.
No to mój.
Tylko dlaczego czarny i kręcony?
A nie, to nie mój, bo był w środku, ale to Leszka tam może.
Kontrola jakości padła.
Łoniarze
Z brody.
<laughs> Żeby.
Na głowie nie ma za wiele. Tak jak Maciek.
Pozdrawiamy.
Ja się przygotowałem.
Dobra. Gryźmy to.
Owcze.
Ale bardzo mleczne takie.
Mhm.
Mhm.
Ta powłoka jest taka cukierkowa.
Ja bym powiedział, że jest mniej słodka od tej pierwszej krówki, a bardziej mleczna.
Tak, ale jest taka ma taką konsystencję, jak się cukier roztopi i się potem schłodzi, to jest taki,
Krystalizuje się.
no, coś takiego. Takie chrupiące wręcz. Chrupiący cukier.
Ja bym powiedział nawet, że na bokach języka mam delikatne tło, ale to naprawdę delikatne,
O.
paprykowej goryczki.
Się za mało na...
Mnie właśnie teraz, jak przełknąłem, bo wziąłem sobie tak te wszystkie tutaj te delikatnie rozwalone te krówkę.
Po bokach języka czuję to.
Wziąłem całą, muliłem po buzi, muliłem, muliłem, aż tak się porozpuszcza i przełknąłem. To właśnie chcę powiedzieć, że taką goryczką już konkretną uderzyło.
Czułem.
No.
Znaczy ja może nie konkretnie, ale takie tło jakieś.
Ja czuję goryczkę taką,
Paprykowej goryczki, nie?
takiej paprykowej, no. I pali dość konkretnie.
Ojej. Rośnie. Miałem powiedzieć, że jest słabsze. Aha.
Ja myślałem, że już opadnie, ale
Daje w boki języka u mnie.
Tył.
u mnie tył języka i boki i tył języka. Nawet nie gardło, tył języka i boki.
Za słabo się przygotowałem.
A widzisz.
Ślinianki trochę dostają.
Fajne.
No.
Nie spodziewałbym się.
Nie wiemy, kiedy te krówki wejdą do oferty, czy wejdą w takiej formie, czy...
Tak, bo jeszcze ich na Allegro nie ma.
Bo jeszcze ich na Allegro nie widzieliśmy. Na ile Leszek nam zdradzi składy paprykowe, które tam chociaż częściowo pododawał na oko i czym one się różnią.
Podejrzewam na oko.
To Wam tutaj w montażu pododajemy, co się w tym znajdowało.
A Michał jest pod wrażeniem.
No. Ja wciąż czuję nieustający... Doszło do jakiegoś poziomu i dla mnie się to minimalnie obniżyło, ale się utrzymuje takie palenie. Nie tak całkiem, że znika.
No, takie lekkie żyletki po bokach języka.
Czuję żyletki. Nie są to takie jakieś żyletki, które powodowałyby, że mnie zatyka, bo jestem w stanie mówić, natomiast czuć takie ściąganie ostrości.
Nie, ale generują ślinkę. Generują ślinkę.
No.
To na pewno.
Ślinkę trochę w nosie mi poluzowało, więc produkt jak najbardziej godny polecenia. Czekamy na oficjalną, że tak powiem, wersję.
No, bo będziemy zamawiać.
Tak.
Myślę.
Chyba wy.
Żarbym.
Chyba wy.
Mówi, że nie zagości to u ciebie jako przekąska.
Netflix and chill to nie jest.
Albo jako deser po niedzielnym obiadku.
Nie.
Nie.
Szkoda rosołu.
Tak. No a my jesteśmy jak najbardziej na tak.
Jak najbardziej na tak, polecamy.
Ale w sumie jakby dodać do rosołu, rozpuścić.
No, jak ktoś lubi słodki rosół.
Słodki rosół, tak. I pewnie nie byłoby to aż takie ostre, chociaż z drugiej strony na ciepło to jedzenie to by spotęgowało.
Także to no my dziękujemy Leszkowi.
Dziękujemy bardzo Leszkowi za paczuchę. To jest taki wstęp, przedwstęp słodko, na słodko.
Tak, bo już w poniedziałek kolejny produkt od Leszka, od Ostrożnie Ostro.
Tak, zrecenzowany tutaj.
Potem jeszcze jeden. No i tak powoli będziemy tutaj z Michałem działać.
Tak.
U mnie to się odbija.
Ale bezpiecznie.
Trzymajcie się.
Nic się tutaj nie wydarzy.
Na razie.
Hej.
Na razie, pa. Do zobaczenia.
Pa.